siedemnastego stycznia, Bernadeta Bróż, witam i zapraszam na wydarzenia. A dziś w programie. Przebudowa łańcuckiego odcinka drogi krajowej wciąż budzi emocje. Uczniowie z Łańcuta będą się kształcić na Politechnice. Kibice Sokoła cieszą się z kolejnej wygranej koszykarzy z Łańcuta. Na przebudowę łańcuckiego odcinka drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt cztery mieszkańcy i kierowcy czekają od wielu lat. Przez ten czas droga przestała pełnić funkcję obwodnicy, a stała się ulicą separującą od siebie dwie części miasta. I chociaż środki na remont w budżecie państwa są już zapewnione, lokalne społeczeństwo wciąż ma uwagi co do koncepcji przebudowy.
dwunastego stycznia w Urzędzie Miasta Łańcuta z radnymi spotkali się przedstawiciele Rzeszowskiego Oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Tematem była długo oczekiwana przebudowa łańcuckiego odcinka drogi krajowej. Kto mieszka lub przejeżdża przez Łańcut, wie, że to inwestycja niezbędna. Nawet mimo spadku natężenia ruchu po otwarciu autostrady. Chodzi głównie o bezpieczeństwo osób, które zmuszone są przemieszczać się wzdłuż tej drogi, tak jak na przykład dzieci z południowej części miasta, które codziennie muszą przekraczać drogę idąc do szkoły. A w wielu miejscach nie ma tu przecież ani chodników, ani przejść dla pieszych. Po przebudowie bezpieczeństwo na odcinku drogi krajowej zwanym Łańcucką Obwodnicą powinno znacznie się poprawić. Radnych i mieszkańców niepokoi jednak, że koncepcja przebudowy wbrew pierwotnym projektom nie zakłada budowy ani czterech pasów ruchu, ani bezkolizyjnych skrzyżowań.
Musieliśmy zawęzić przekrój drogi, żeby zejść z kosztów. To jest, bo koszty tamtej inwestycji były dosyć znaczne. Warunkiem było uzyskania, niejako wpisania na listę i, i uzyskania finansowania, to zejście z kosztów.
Pierwotny projekt przebudowy prawie sześciokilometrowego odcinka wynosił dwieście czterdzieści milionów złotych. Tymczasem Generalna Dyrekcja z budżetu państwa otrzyma sto siedemnaście milionów. Te środki mają wystarczyć na dwa pasy ruchu i sześć jednopasowych rond. To nie podoba się części radnych.
Jak jedziemy z zachodu Polski, przekraczamy granicę polsko-niemiecką. W ilu miejscach ta stara czwórka jest ograniczona do dwóch pasów? W ilu miastach jest ona dwupasowa? Proszę Państwa, to co nam proponujecie, no jest powrót do czasów króla Ćwieczka. No przepraszam, to są zmarnowane pieniądze, co wy proponujecie.
Na pocieszenie mamy informację, że przebudowa zostanie wykonana w taki sposób, by w przyszłości umożliwić poszerzenie drogi do czterech pasów.
Moje obawy budzi to, że ta inwestycja zostanie zrealizowana, że powiedzmy przez kolejne dwadzieścia trzydzieści lat no będzie kłopot, żeby pozyskać środki, prawda, na, na na, na zwiększenie te, przepustowości tej drogi.
pięćdziesiąt, nie dwadzieścia.
Według obecnej koncepcji pojedyncze pasy ruchu będą trwale oddzielone od siebie. Wzdłuż całego odcinka zostaną wybudowane chodniki, ciągi pieszo-rowerowe i zatoki autobusowe. Firmy i posesje nie będą miały bezpośrednich zjazdów na drogę krajową, ale na drogi serwisowe i ronda.
My jako miasto mamy ten podstawowy problem, że w przypadku, kiedy dojdzie do przebudowy, czy będzie dwa pasy, czy będzie cztery pasy w każdym kierunku i będą drogi serwisowe, żadna droga miejska po drugiej stronie, czyli południe-wschód, nie będzie komunikowana bezpośrednio z drogą krajową numer cztery. Wszystkie drogi miejskie zostaną sprowadzone do dróg serwisowych i oczywiście ruch na ronda.
Na spotkaniu padały różne pomysły na modyfikację przedstawionej koncepcji przebudowy. Wśród przedstawicieli mieszkańców znalazł się autor pisma zawierającego propozycję zmian, pod którym podpisało się dwustu mieszkańców.
Proponowaliśmy takie nowe rozwiązanie, które sprawdza się w Szwecji, czyli dwa plus jeden, czyli naprzemiennie ten ruch jest prowadzony, dwa pasy w jednym kierunku, w drugą stronę jeden i to jest bezpieczne i chyba kosztowo też optymalne, tak się przynajmniej wydaje.
Wśród propozycji mieszkańców było też poprowadzenie dwóch bezkolizyjnych skrzyżowań w kierunku Soniny i Albigowej. Jak odpowiedziała Generalna Dyrekcja, koszt takich węzłów to dodatkowe dwadzieścia pięć milionów złotych. Koncepcja budowy obwodnicy jeszcze bardziej odcinającej południową dzielnicę od reszty miasta kazała zadać też pytanie o zapewnienie dojazdu dla karetek pogotowia. Tutaj mają pojawić się nowe rozwiązania ze strony miasta, które rozbudowując parking przy ulicy Żardeckiego będzie chciało wybudować drogę prowadzącą bezpośrednio z drogi krajowej do centrum medycznego.
To była nasz, to był nasz, nasz pomysł na to, żeby karetki właśnie miały tę skróconą możliwość wjazdu i wyjazdu, żeby nie objeżdżały, nie stały każdorazowo na, na rondach. Dyrekcja się przychyliła do naszego wniosku i, ta, i, te, i taką zgodę na piśmie mamy, że będzie zjazd planowany.
Rozwiązania zaproponowane przez Generalną Dyrekcję to wciąż tylko koncepcja i ogólne wytyczne. Jak dokładnie będzie wyglądała droga po przebudowie, pokaże projekt wykonawcy. Przetarg na realizację inwestycji w systemie Optymalizuj, Projektuj, Buduj zostanie ogłoszony przed końcem marca. Wyłoniona firma będzie miała dziesięć miesięcy na wykonanie projektu przebudowy. Nowej drogi możemy się spodziewać nie wcześniej niż w dwa tysiące dwudziestym roku.
Uczniowie klas mechatronicznych i mundurowych Zespołu Szkół numer dwa w Łańcucie już niedługo będą mogli poszerzać swoją wiedzę i umiejętności na Politechnice Rzeszowskiej. To wynik porozumienia podpisanego między władzami uczelni i szkoły. Współpraca otworzy przed uczniami drzwi nowoczesnych laboratoriów i pracowni, a najlepszym pomoże na studiach.
Początek roku stworzył dla Łańcuckiego Zespołu Szkół numer dwa zupełnie nowe możliwości edukacyjne. Dyrektor szkoły podpisał porozumienie o współpracy z rektorem Politechniki Rzeszowskiej. Efektem stało się objęcie patronatem uczelni uczniów łańcuckich klas mundurowych i mechatronicznych.
Tak naprawdę jest to dopiero pierwszy krok, który został uczyniony w tym, w tym temacie. Podpisaliśmy porozumienie na, jakby na poziomie władz, zarówno uczelni, jak i szkoły.
Teraz dalsze, dalsze kroki muszą być skierowane no tak jakby niżej, bo zostały wytypowane dwa wydziały Politechniki Rzeszowskiej.
Nad klasą mundurową patronat objął Wydział Zarządzania, a nad klasą mechatroniczną Wydział Budowy Maszyn i Lotnictwa. Tam uczniowie będą mogli zdobywać dodatkową wiedzę i umiejętności, brać udział w wybranych wykładach i ćwiczeniach, ale też w organizowanych specjalnie dla nich zajęciach dodatkowych. Pierwsi uczniowie klas mundurowych swoją przygodę z wyższą uczelnią być może rozpoczną już w marcu.
Ta oferta jest dosyć spora w zakresie różnych subdyscyplin, dziedzin naukowych. No i jedną z takich jest kwestia związana z bezpieczeństwem. I, i tutaj jedną z nauk jest kryminalistyka. Ja myślę, że spokojnie młodzież może przyjechać nawet jakąś zorganizowaną grupą, zobaczyć aparaturę i urządzenia.
Szczególnie interesujące dla młodzieży będzie na pewno Laboratorium Badań Kryminalistycznych i Kryminologicznych.
Tutaj na naszym stanie są takie stanowiska jak stanowisko do badań audiowizualnych, stanowisko do badania dokumentów, stanowisko do badań fonoskopijnych, stanowisko biometryczne, stanowisko do badań infrastruktury informatycznej, ale również do badań biochemicznych.
Możliwość poznania takich sprzętów na pewno spodobałaby się Ani, która już niedługo skończy naukę w klasie policyjnej.
Tak, na pewno byłyby to bardzo ciekawe zajęcia, które też by pogłębiły moją wiedzę na dany temat. Planuję studia tak w kierunku takim, żeby później dostać się do policji, ale też chcę mieć wy, wyższe wykształcenie.
Poza klasami mundurowymi z partnerstwa skorzystają też uczniowie technikum mechatronicznego, do którego uczęszcza łącznie ponad stu uczniów. Wśród nich jest Krzysiek.
Uznałem, że to jest bardzo ciekawy kierunek i zawsze mnie to interesowało. Budowa maszyn. Chciałem się tego uczyć. Poza tymi takimi ogólnymi przedmiotami, no to mamy jeszcze pneumatykę i elektrotechnikę. Na razie się uczymy podstaw konstrukcji maszyn, jak je budować, jak działają, zasady działania. Bardzo ciekawe.
Współpraca z Politechniką to dla niego szansa na poszerzenie zainteresowań w dużo lepiej wyposażonych pracowniach niż te, które ma w szkole.
Nawet my nie możemy im, się z nimi porównywać i nie możemy z nimi konkurować. Wiadomo, my na poziomie szkoły średniej posiadamy pracownię czy to pneumatyki, czy hydrauliki, czy pracownię elektryczną, ale to są, to są te podstawy. A na studiach wyższych na pewno ten stopień jest dużo wyższy i bardziej zaawansowany technologicznie.
Wyjazdy na Politechnikę tym najzdolniejszym uczniom przyniosą też konkretne korzyści. Ci już od przyszłego roku akademickiego będą mogli na równi ze studentami uczestniczyć w zajęciach na uczelni. A jeśli po ukończeniu szkoły zdecydują się na wybór Politechniki Rzeszowskiej, zaliczone zajęcia będą traktowane jak odbyte w trakcie studiów.
Kolejny mecz na własnym parkiecie i kolejna wygrana. W zeszłą sobotę Sokół Łańcut zmierzył się ze znajdującym się w ścisłej czołówce pierwszej ligi zespołem z Gliwic. czternastego stycznia w meczu siedemnastej kolejki Sokół Łańcut pokonał zespół z Gliwic siedemdziesiąt pięć do sześćdziesięciu trzech. To już piętnaste zwycięstwo łańcuckiej drużyny, dzięki któremu nadal pozostaje na pierwszym miejscu w tabeli. Najlepszym zawodnikiem spotkania został Maciej Klima, który zdobył siedemnaście punktów. Mecz kolejny raz z rzędu odbył się w Łańcucie i tym razem nie zawiedli kibice, którzy mimo zimowej pogody licznie wypełnili halę Mosiru. Koszykarze przyznają, że tutejsza atmosfera również ma wpływ na grę.
Czujemy się tutaj super i, i wydaje mi się, że no, tutaj jest właśnie taka, taka atmosfera, która, która buduje i, i tutaj się bardzo fajnie gra.
Gliwicka drużyna nie była jednak łatwym przeciwnikiem. Jak mówił trener Sokoła, spotkanie od samego początku zapowiadało się na typowy mecz walki.
Naprawdę bardzo wymagający rywal, który postawił bardzo wysoko poprzeczkę, ale cieszę się właśnie, że wygrane trzy kwarty, może nie jakąś tam wielką różnicą, pozwoliły na to, że w czwartej kwarcie mogliśmy spokojnie już kontrolować wynik tego spotkania. Także drugie zwycięstwo w nowym roku napawa nas optymizmem na kolejne mecze.
Wśród zawodników z Gliwic pojawił się Marcin Salamonik, który grał w Sokole przez jeden sezon. Jak twierdzi, był to bardzo dobry czas.
Jeden z lepszych sezonów, jaki, jaki miałem. Trener Kaszowski, bardzo, bardzo fajnie się grał u niego, bardzo dobry trener. Mieliśmy tutaj super zespół. Dużo, dużo nie zabrakło, żebyśmy zrobili awans ze Ekstraklasy, więc wspominam naprawdę jak, jak najlepiej.
Konfrontacja z byłą drużyną do łatwych jednak nie należała.
Tutaj się zawsze ciężko gra, to nawet jak ja grałem w Łańcucie, jak zespoły przyjeżdżały, to, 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 to każdy, każdemu się grało ciężko. Łańcut zawsze był takim niewygodnym przeciwnikiem. Gra szybko, agresywnie, specyfika hali tutaj nawet jak troszeczkę za dużo ludzi nawet jak nie przyjdzie, jak krzykną, to jest, to jest głośno, więc zawsze się gra trudno.
Nasi zawodnicy razem z trenerem zostali również docenieni poprzez nominację w corocznym plebiscycie Nowin na najpopularniejszego sportowca i trenera.
Myślę, że to jest jakieś takie docenienie tego trudu, które tutaj robimy, tak? Nie tylko ja jestem nominowany z naszego zespołu, także no, bardzo się z tego cieszę, że, że doceniani jesteśmy.
Kolejny mecz dwudziestego pierwszego stycznia Sokoły rozegrają już na wyjeździe. Tym razem zmierzył się z równie mocnym zespołem G K S Tychy.
Następny bardzo wymagający rywal, bardzo, do, bardzo mocny zespół, zbilansowany, tak pod koszem, jak i na obwodzie. Także czeka nas ciężkie spotkanie, ale jedziemy z głową podniesioną do góry i będziemy walczyć na pewno o zwycięstwo.
Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie wydarzeń.